Z okazji Świąt Bożego Narodzenia życzę Wam pięknych chwil spędzonych w świetle choinki, radosnych momentów w gronie najbliższych, a także dystansu od świata w tym szczególnym czasie. Życzę Wam, aby ten świąteczny czas był dla Was wyjątkowy. Mimo ograniczeń, jakie mamy, niech się spełnią Wasze marzenia. W ten szczególny czas zapomnijcie o prezentach, zapomnijcie o ugiętym od potraw stole, a docencie osoby, które na co dzień Was otaczają. To jest prawdziwy skarb. Zdrowych i wesołych świąt Bożego Narodzenia i szczęśliwego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku.
Kochani aktywni, nadszedł cudowny czas Bożego Narodzenia. Z tej okazji chciałabym Wam życzyć wszystkiego najlepszego. Niech te święta pachną nie tylko choinką, ale również miłością i radością. Niech ten cudowny czas da Wam wytchnienie i spokój ducha i nadzieję na normalne życie. Życzę również wielu inspiracji i ciekawych pomysłów. Mam nadzieję, że dzięki grupie Aktywni. Do zobaczenia.
Drodzy aktywni, z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia życzę Wam wszystkiego, co najlepsze. Życzę Wam wspaniałej rodzinnej atmosfery, cudownych prezentów, a przede wszystkim zdrowia. Życzę Wam również, żebyście Sylwestra spędzili w jakiś ciekawy sposób. Mam nadzieję, że rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy będzie dla Was dużo lepszy niż ten, który właśnie się kończy. Wszystkiego dobrego!
Szanowni Państwo, z okazji zbliżających się Świąt Bożego Narodzenia w imieniu całej grupy tworzącej społeczność aktywnych pragnę Państwu złożyć najserdeczniejsze życzenia. Dużo zdrowia, radości wśród bliskich, wszystkiego dobrego na nadchodzący nowy rok. Dziękujemy, że jesteście razem z nami.
Ho, ho, ho! Witajcie aktywni!
Drodzy aktywni, z okazji zbliżających się świąt chciałbym Wam życzyć dużo spokoju, odpoczynku, zadbania o swój dobrostan, poszukania też miejsca do tego, żeby znaleźć wytchnienie, ale też chciałbym Wam życzyć dużo radości, ciepła rodzinnego, a w nadchodzącym dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku wielu szans do realizacji marzeń, celów. I na koniec chciałbym Wam zaśpiewać, tak jak potrafię, kolędę. Przybieżeli do Betlejem pasterze, grają skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Niech, kochani, ten nadchodzący rok będzie lepszy, może już mniej pandemiczny. I do zobaczenia w nowym roku na nowych ścieżkach inspiracyjnych w grupie Aktywni. Wesołych świąt!